Jak to w kamerze wygląda. Tak. No to co, panie przewodniczący?
Czekamy na Dzień dobry. Szanowni Państwo, konferencja prasowa Konfederacji w pełnym albo prawie pełnym składzie. Na pewno ten pełny skład będzie dzisiaj na głosowaniach, bo to tych głosowań dotyczy konferencja, a mianowicie głosowania nad udzieleniem bądź e, nieudzieleniem wotum zaufania, czy udzieleniem wotum nieufności wobec ministra Zbigniewa Ziobry, czyli głosowaniem nad odwołaniem ministra Ziobry ze stanowiska. Jako Konfederacja będziemy w całości, w pełnym komplecie na głosowaniach i w całości zagłosujemy za odwołaniem. Powodów za odwołaniem ministra Ziobry, podobnie jak powodów za odwołaniem chyba każdego ministra w rządzie Zjednoczonej Prawicy, jest całe mnóstwo. Przez ostatnie siedem lat w wymiarze zarządów Prawa i Sprawiedliwości, kierowania wymiarem sprawiedliwości, szczególnie prokuratorem, ten wymiar sprawiedliwości po prostu leży. Leży też prokuratura. Jednym z przykładów tego jest sytuacja opisana tydzień temu w mediach społecznościowych przez naszego kolegę Sławomira Mentzena, który poinformował, że wpływowi ludzie szantażują go, chodząc i opowiadając na mieście, że mają na niego haki. Chodzi o sprawę sprzed dziewięciu lat, kiedy prokuratura postawiła zarzuty jego bratu o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. I przez te dziewięć lat prokuratura nie była w stanie doprowadzić sprawy do końca. Jak informuje Sławomir Mentzen w swoich mediach społecznościowych, teraz jacyś ludzie wpływowi chodzą na mieście i go szantażują. W związku z tym zwrócimy się do naszego kolegi Sławomira Mentzena z prośbą, by poinformował, kto go szantażuje. Jeśli się to potwierdzi, jeśli dostaniemy takie informacje, zwrócimy, skierujemy sprawę do odpowiednich instytucji. O kolejnych powodach za odwołanie Zbigniewa Ziobry proszę o powiedzenie prezesa Korony, posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy Zbigniew Ziobro odpowiada za prawo i, przepraszam za słowa, sprawiedliwość Rzeczpospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, tytułem przypomnienia, z początkiem tej kadencji Konfederacja wniosła projekt ustawy, no nazwijmy to w skrócie, dekomunizacyjnej w wymiarze sprawiedliwości. To jest projekt ustawy o zmianie ustawy o statusie sędziów Trybunału Konstytucyjnego oraz niektórych innych ustaw. W tej ustawie proponowaliśmy, zacytuję, by być ścisłym, aby osoby współpracujące politycznie z organami bezpieczeństwa, prokuraturą, innymi organami ścigania z okresu P R L, będące jednocześnie w tym czasie członkami jakiejkolwiek partii politycznej, nie mogły być sędziami Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, Naczelnego Sądu Administracyjnego oraz Trybunału Stanu. Rzecz jasna, nikt Nikt ze szczególnym uwzględnieniem posłów Solpolu, Solidarnej Polski, nie podjął tego naszego projektu i nie jest w naszej mocy doprowadzenie, przymuszenie Wysokiej Izby, żeby go procedowała. Ale to, że ten projekt pozostał, pozostał odrzucony przez większość parlamentarną, to jest najlepszy dowód hipokryzji władzy, w najwyższym stopniu przejawianej przez ludzi trzymających dziś władzę w Ministerstwie Sprawiedliwości z panem ministrem Zbigniewem Ziobrą na czele. Przypomnijmy, że posłowie, także europarlamentarzyści Solpolu nie bronili Polski, podkreślam, nie bronili Polski przed kolejnymi zakusami, przed kolejnymi projektami w rodzaju kamieni milowych, kiedy rodziły się te koncepcje tam w Brukseli. K P O nie poparli wysłuchania publicznego tutaj w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Rozdzierają szaty na pokaz, ale w praktyce, w praktyce godzą się na ten dyktat. Teraz zbliżają się wybory i w związku z tym zabrali się za obronę chrześcijan, zbierali podpisy w projekcie ustawy, który wpłynął do Sejmu. Nie ma mowy o chrześcijaństwie. Natomiast, natomiast wymiar sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry patronował nękaniu księży, nękaniu wiernych pod pretekstem walki z pandemią. Sprawy te zaszły do sądów i, i w moim macierzystym okręgu na Podkarpaciu stało się to przedmiotem wielu żenujących postępowań. I to właśnie za rządów Zbigniewa Ziobry. A zatem, szanowni państwo, reasumując, z przyjemnością nałożyliśmy na siebie w kole dyscyplinę głosowania i dziś wieczór, jeśli do tego głosowania dojdzie, poprzemy wniosek o wotum nieufności wobec Zbigniewa Ziobry. Dość tego, liczymy na to, że że nasza decyzja w tej sprawie będzie zrozumiała i dla naszych wyborców, i dla opinii publicznej. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Pytania, uwagi nie widzimy, nie słyszymy.